Nie ignoruj tego filmu. Jeśli zmagasz się z chorobą, bólem, niepokojem, a twoje serce krzyczy o pomoc, ta modlitwa może być odpowiedzią z nieba. Duchowe uzdrowienie, uwolnienie od zła i nadzieja na zbawienie są dziś w zasięgu twojej modlitwy. To nie przypadek, że oglądasz to teraz. Zostań do końca i módl się z nami, bo właśnie teraz Bóg może dotknąć twojego życia w sposób, którego się nie spodziewasz. Na początku tej modlitwy rozbrzmiewają słowa Ewangelii według świętego Marka, rozdział jedenasty, werset dwudziesty czwarty. Dlatego powiadam wam, wszystko, o co prosicie w modlitwie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymacie. Zanim zaczniemy ten potężny różaniec, napisz w komentarzu: Jezu, uzdrów mnie i moją rodzinę. Ta prosta fraza to publiczne wyznanie wiary i ufności. Dzięki niej otwierasz swoje serce na działanie Boga, a każdy komentarz to także znak duchowego zjednoczenia naszej wspólnoty. Zasubskrybuj Potężne Modlitwy T V i dołącz do naszej wspólnoty modlitewnej. A jeśli czujesz takie pragnienie, zostań członkiem kanału i wspieraj naszą misję, otrzymując duchowe treści tylko dla członków. Już od dwóch złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy miesięcznie możesz zostać partnerem tej misji. Link do członkostwa znajdziesz w opisie tego filmu. W ten sposób stajesz się częścią naszej duchowej rodziny, otrzymujesz pierwszeństwo w modlitwach, a każdego dnia modlimy się za naszych członków i ich intencje. Twoje imię, nazwisko, rodzina oraz wszystkie intencje są również powierzane w świętej mszy świętej. Rozpocznijmy teraz ten różaniec z wiarą, że Maryja, Matka Boża, nasza Pani z Częstochowy, wstawia się za nami i prowadzi nas do uzdrowienia, wolności i życia wiecznego. Na znak Świętego Krzyża wybaw nas, Boże nasz Panie, od naszych nieprzyjaciół. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, otwieramy to nabożeństwo z ufnością i wiarą, że jesteś obecny wśród nas. Prosimy, uzdrów nasze ciała z chorób, uwolnij nasze dusze z niewoli grzechu, ratuj świat od upadku. Oddajemy Ci nasze serca, nasze rodziny, nasze narody. Miej miłosierdzie dla całej ludzkości. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Dziewicy, umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion.
Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen, Panie. Niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Panie, niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem.
Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Panie, niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Panie, niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi, niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem.
Niech Pan uzdrowi. Niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Panie, niech Twoje wieczne miłosierdzie przywróci nam pokój, uzdrowienie ciała i duszy oraz szansę na pojednanie i zbawienie. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem.
Niech Pan uzdrowi. Niech Pan uwolni. Niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Niech Pan uzdrowi, uwolni i zbawi wszystkie dusze grzeszników i niech obdarzy je wiecznym pokojem. Niech Pan uzdrowi, niech Pan uwolni, niech Pan zbawi. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza. Witaj. Do Ciebie wołamy wygnani synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne, oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo, módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Amen. Zanim zakończymy tę modlitwę, wsłuchaj się jeszcze raz w głos swojego serca. Jeśli odczułeś pokój, jeśli łzy napłynęły ci do oczu, jeśli czułeś, że ktoś niewidzialny cię dotknął, to nie była tylko emocja. To była łaska, to był znak, to było działanie Boga. To, że modliłeś się z nami aż do końca, nie jest przypadkiem. To dowód na to, że Bóg cię prowadzi. On widzi twoje cierpienie, On zna twoją historię. I właśnie dzisiaj, w ciszy tej modlitwy, dokonał czegoś wielkiego w twoim życiu. Nawet jeśli jeszcze tego nie rozumiesz. Zostaw w komentarzu słowo Amen, jeśli wierzysz, że Bóg działa. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje uzdrowienia, uwolnienia albo łaski zbawienia, udostępnij mu ten film. Być może to właśnie ty jesteś tym, przez którego Bóg chce dotrzeć do serca drugiego człowieka. Niech cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech Maryja, Matka Uzdrowienia Chorych, otoczy cię swoją matczyną opieką. Idź w pokoju i nie przestawaj ufać. Jezus naprawdę żyje i działa. Teraz.